Witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji. Nazywam się Iwona Migas i jestem nauczycielem w Zespole Niepublicznych Placówek Oświatowych w Częstochowie. Pragnę dzisiaj z Państwem podzielić się moim doświadczeniem w pracy w teatrze szkolnym, który prowadzę już ponad 10 lat z dziećmi i młodzieżą z niepełnosprawnością intelektualną. Często wobec nas, pedagogów pracujących w teatrze szkolnym, pada takie pytanie, czym różni się, co odróżnia Pani warsztat pracy od pracy innych nauczycieli. Szczerze powiedziawszy, trudno jest mi powiedzieć, ponieważ trudno mi porównać swoją pracę do oddziaływań kogoś innego. Na pewno muszę tutaj powiedzieć jednak o specyfice kontaktu, komunikacji z dzieckiem o niepełnosprawności umysłowej. Jak wszyscy zapewne orientujemy się, są to dzieci, no, które los niestety obarczył piętnem, zaburzeniami w sferze myślenia, dostrzegania związków przyczynowo-skutkowych, obniżonej samooceny, obniżonej koncentracji uwagi, pamięci, w ogóle rozumienia świata. Więc moim zadaniem, właściwie moim pragnieniem jako pedagoga prowadzącego teatr szkolny jest z jednej strony usprawnienie tych procesów, o których wspomniałam, a z drugiej strony zdjęcie, oczywiście na ile się da, tych wszystkich urazów emocjonalnych, które towarzyszą naszym dzieciom. Pracuję również z dziećmi i młodzieżą, która nie posiada swojej własnej rodziny, bądź doznała nadszarpnięcia swojej podmiotowości, godności jako istoty ludzkiej w rodzinach dysfunkcyjnych bądź patologicznych. Staram się więc, jak mogę, oczywiście z moim zespołem, muzyka, oświetleniowca, paniami od scenografii, czy w ogóle takiej pomocy na próbach chociażby, żeby koncentrację uwagi utrzymać, co jest niezmierne trudne przy naszych dzieciach, naszej młodzieży, z innymi nauczycielami, co oczywiście bardzo, bardzo sobie cenię. My pedagodzy, którzy obserwujemy nasze dzieci na przestrzeni 2-3 lat uczestniczenia w teatrze, w zajęciach teatralnych, widzimy ogromny postęp, nieraz u niektórych dzieci lawinowy.
W rozwoju osobowości. Jest to po pierwsze usprawnienie tych procesów poznawczych, o których powiedziałam, ale również zbudowanie poczucia własnej wartości. Te dzieci mają na coś wpływ, doznają takiego uczucia, oprócz oczywiście radości, satysfakcji z odniesionego sukcesu, ale doznają tego, że one są dobre i piękne, czego wcześniej może nikt im nie zasygnalizował, nie powiedział, nie dostały takiego komunikatu. No to jest bardzo budujące i piękne w naszej pracy i to rzeczywiście dostrzegamy.
A jakie ćwiczenia, zadania się sprawdzają na takich działaniach u Pani na zajęciach?
No rzeczywiście teatr nasz to nie tylko przyjemność, nie tylko finał pięknego spektaklu, ale również ciężka praca i trudności, które rzeczywiście napotykam czy napotykamy na próbach. Przede wszystkim dotyczą one otworzenia dziecka i przekazania mu, że on nie gra siebie, że on musi zagrać jakąś rolę, że on musi zagrać jakąś postać. To jest niezmiernie trudne, szczególnie dla dzieci, które przychodzą nowe do kółka teatralnego, które są bardziej nieśmiałe, bardziej zamknięte w sobie i takimi fajnymi ćwiczeniami jest na przykład <laughs> jest własny przykład, że tak powiem, czyli no, co ja na przykład robię? No, coś, co jest bliskie dzieciom, czyli przedstawiam jakieś zwierzątko. Mogę być na przykład psem, więc dzieci obserwują, jak ja biegam po sali, jak ja szczekam, jak ja gonię własny ogon, którego nie mam. Przymilam się, jestem też groźnym psem, który tam mocno próbuje atakować, prawda? Jest przy tym dużo śmiechu, takiej spontanicznej radości, ale też jest no, niekiedy taki stupor, prawda? Dzieci tak reagują na to dziwnie, bo nagle z pani coś wychodzi, co nie jest takie, no takie dosłowne, takie zaskakujące, ale małymi kroczkami, małymi kroczkami można nie przedstawiać psa, można zacząć od niewinnej pszczółki, która sobie gdzieś tam lata i bzyczy, prawda? Siada sobie na kwiatuszka. No są to różne techniki. Bardzo fajnym taką metodą otwierania dzieci, szczególnie takich bardzo nieśmiałych, z zahamowaniami emocjonalnymi, jest na przykład, ja to nazywam metoda szczęśliwej garderoby, czyli wyjmuję wszystkie szalone stroje, których mamy rzeczywiście już przez lata uzbieranych, i wystarczy, że dziecko przymierza na przykład kapelusz, dokleja sobie Poważnego wąsa i od razu w sposób spontaniczny staje się poważnym panem. No oczywiście trzeba by spiąć włosy. <laughs> Ale rzeczywiście jest przy tym bardzo dużo, dużo, dużo śmiechu, zabawy. Fajnym takim ćwiczeniem jest również wykonanie nawet prostych kukiełek i podłożenie do tego jakichś wierszy. Coś, co jest takie dowcipne, śmieszne. Ja tutaj przygotowałam akurat <laughs> takie kukiełki, bardzo prosto wykonany kawałek listewki, kawałek, słuchajcie, no co, papieru, który jest pomalowany, prawda? I można tutaj dzieci zachęcić. Mamy tutaj naszego wieprza i nie pieprz Pietrze pieprzem wieprza, tak? Wiersz Jana Brzechwy. I możemy zachęcić jedno dziecko, które trzyma jedną tą naszą kukiełkę, drugie, a potem na przykład zespolić to i jedno dziecko trzyma obydwie postaci. I zaczynamy, tak? Nie pieprz Pietrze pieprzem wieprza, wtedy szynka będzie lepsza. Właśnie po to wieprza pieprzę, żeby mięso było lepsze. Ależ będzie gorsze, Pietrze, kiedy w wieprza pieprz się wetrze. Tak się sprzecza Piotr z Piotrową. Wreszcie posłał po teściową. Ta aż w boki się podeprze. Wieprza pieprzem pieprzysz, Pietrze? Przecież wie to każdy kiep, że wieprze są lepsze bez pieprza. Piotr pomyślał, też nie lepsza. No i tak dalej, i tak dalej.
W tym spektaklu Fotograf dzieci bardzo dużo też śpiewają. Znaczy pojawiły się też piosenki, prawda?
Tak, w układaniu scenariuszy, bo głównie sama je układam, oczywiście posiłkuję się też gotowymi fragmentami wierszy, prozy, ale muzyka, piosenka odgrywa jednak bardzo dużą rolę w przedstawieniach. I mamy akurat wśród naszych młodych aktorów osoby śpiewające, którym świetnie to wychodzi i pięknie potrafią oddać klimat danej sceny, na przykład sceny miłości, kiedy dziewczyna śpiewa piosenkę o uczuciach, a tytułowy fotograf układa z jej twarzy, z pociętego zdjęcia właśnie na zasadzie puzli jej twarz. Była to scena, która rzeczywiście wzruszała wszystkich. No, było to coś pięknego, także w dużej mierze korzystamy i z utworów muzycznych, zarówno współczesnych, jak i klasycznych. Muszę powiedzieć, że właśnie w tej sztuce fotograf Porwałam się na taką szeroką wodę, korzystałam z różnej stylizacji, począwszy od rekwizytów, właśnie poprzez muzykę i współczesną, i klasyczną, gdzie również wykorzystałam fragment utworu Jezioro Łabędzi Piotra Czajkowskiego, konającego łabędzia, taki symbol czegoś kończącego się, miłości, która niby ma umrzeć, ale oczywiście u nas było to szczęśliwe zakończenie z takim pięknym przesłaniem do publiczności.
Mhm. A gdyby Pani miała powiedzieć tak coś komuś, kto chce pracować z dziećmi, młodzieżą niepełnosprawną intelektualnie, to co by Pani poradziła takiej osobie?
Myślę, że powiedziałabym tak od siebie, od serca, że trzeba kochać te dzieci, że trzeba je rozumieć, że trzeba mieć niesamowite pokłady empatii, żeby próbować zrozumieć świat ich oczami, ich sercem. Chciałam również Państwa zachęcić, ponieważ nieraz słyszałam od osób zajmujących się teatrem, szczególnie teatrem szkolnym, że aby uniknąć nudy, takiego przestoju, rezygnują z roli narratora. Rzeczywiście cudownie jest, kiedy postaci grane w przedstawieniu mają długą rolę, potrafią wzruszyć widza, potrafią zmieniać charakter swojej wypowiedzi, interpretacji, ale myślę, że jeżeli tekst jest mocny, szczególnie wzruszający, tak jak było to w przypadku przedstawienia pod tytułem Dla Niepodległej, tutaj bardzo charakterystyczną też i ważką rolę odegrał element scenografii. Był to surowy wagon, w którym zamknięci byli nasi uczniowie, ale tak naprawdę chodziło o Polaków wywożonych na Sybir. Więc wystarczył ten mocny element, gdzie po prostu wszystkim cisnęły się łzy do oczu, a dzieci przez to prymitywne, surowe okienko wyciągały ręce, żebrając o śnieg, który mogły rozpuścić, aby napić się wody w czasie podróży. Nie rezygnujmy, kochani, z roli narratora wtedy, kiedy dzieci potrafią już swoją mimiką, gestem pokazać rozpacz, ból, tragizm granych postaci. Tutaj właśnie jest zbliżenie. I tu już scena prymitywnej, biednej, niesamowicie Wigilii z wielką tęsknotą na Syberii.
I bardzo przejmujący moment do wzruszającego wiersza, kiedy dzieci podnoszą kromkę czarnego chleba, który miał symbolizować opłatek. Zachęcam Państwa bardzo do tego, abyście w miarę swoich możliwości w szkole, w placówkach mogli organizować teatr, do którego zaprosicie nie tylko uczniów, ale też nauczycieli i rodziców. My na swoim koncie mamy taką większą bajkę zrealizowaną i proszę mi wierzyć, do tej pory i nauczyciele, ale również rodzice, z którymi spotykamy się gdzieś tam przypadkowo czy w rozmowach telefonicznych, no mówią, że jest to dla nich niezapomniana przygoda. A radość dzieci z tego, że mogły zobaczyć swoją mamę, swojego tatę na scenie, a jeszcze wraz z nimi występować, no jest nieocenionym przeżyciem, ogromną radością. Jeżeli chcielibyście Państwo zobaczyć w całości nasze spektakle teatralne, to serdecznie zapraszam na stronę znpo.pl w zakładce YouTube. Wystarczy wpisać w przeglądarkę i miłego oglądania. Dziękuję bardzo.